Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa taką, taki drzewom, tchnienie wiatru łatką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem.
Dobrze, słuchajcie, yy, mili Państwo, klasa ósma. Spotykam się na Wigilii klasowej po raz czwarty, bo raz nie było w czasie pandemii, po raz czwarty i ostatni. Yy, no jak zwykle stanęliście, stanęliście na wysokości zadania. Chciałem życzyć Wam, Waszym rodzicom zdrowych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku. No, będzie to rok historyczny, bo kończycie tutaj szkołę i na pewno życzycie sobie, żeby zdać egzaminy ósmoklasisty i dostać się do wymarzonych szkół. Także myślę, że te Wasze plany się zrealizują i myślę, że tą Wigilię będziecie tutaj klasową wspominać. Wszystkiego dobrego.
Nawzajem.
Dziękujemy. Dobrze. Pani Kamila Łańska, tak? Napisała do nas. Co tam napisała, Agata?
Cudownie Was zobaczyć, generalnie to klasa jak zawsze z klasą. Naprawdę do Was zawsze miło się przyjeżdżało, bo jesteście fajną, zwariowaną młodzieżą. Wszystkiego dobrego.
Boże, co tu się teraz? To czerwone kółeczko tutaj. Dobra. Proszę Państwa, robimy barszcz.
Cudownie! Co robisz, bo ja
Dobra, zobaczymy. No nie tak blisko tutaj, bo z oddali, bo tu i tak dym. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Koncentrat Krakusa, tradycyjny, zaraz.
Dzień dobry.
Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale dużo
Ja wycieram.
Ale, ale, No ja też nie
Mądry był. No ja nie wiem,
Nie, dobra, idę.
Wydaje mi się, że może być może trochę jarzynki jeszcze.
Podejrzewam, podejrzewam kogoś.
Odrobinę.
Nie, Nika ode mnie.
Uwaga.
Ale buja.
Dobra.
Dobra. Nie wiem. Jeszcze dla orła.
Wszystkiego dobrego dla wszystkich. Przeklucz, Zuzanno, tamte drzwi.
No, to
No miło. Już zaraz w tym gronie. Prezentów jeszcze nie rozdaliśmy. W tej chwili raczymy się tutaj potrawami, które mamy, babcie i różne osoby przygotowały, a przede wszystkim sama tutaj. Tak jest ten chłopiec, który tak wyrósł, pamiętacie, Oliwier, taki mały był w czwartej klasie, teraz jest w ósmej. Pierogi, uszka, pizzerinki, owoce, warzywa. I tutaj, jakby ktoś nie rozpoznawał, Marcel, Dominik, Nikodem, Paulina, Agata, Zosia, Anastazja, Kasia, Oskara nie ma, a tak wszyscy są, tak? Oliwier, Hubert, nie zawsze jest, Agnieszka i Zuzia, która tu do nas dołączyła, ona nie lubi.
I ogórki jeszcze.
Wczoraj Magda Gessler pokazywała, jak się robi pierogi, taki święta z Gesslerami.
To ja bym nie wytrzymała.
Nie wytrzymałbyś?
Nie wiem. Widzisz tam po, pewnie jak, jak tam po jakimś czasie po kolacji tam pewnie się zrzucanie talerzy w telewizji.
Nie, to jest taki program do telewizji. Ja bardzo lubię Magdę Gessler i tutaj
No. A Makłowicza pan lubi?
też.
Lubię.
No. Tak, może się inaczej potoczyć. Marek Makłowicz jest w moim wieku i też kończył historię, tylko studia historyczne, tylko w, w Krakowie. Ale pójdziemy w Krakowie na rynek, tam gdzie on robi zakupy, taki tam spożywczy.
Kebaby, kebaby.
Nie Co ty robisz?
Co robię? No,
No właśnie.
To bardzo dobry.
A wiesz, że kiedyś pierogi z cukrem? Pierogi z grzybami.
Nie wiem. Co tam smakowało? Dominik, czy najbardziej? To jesteś Puszka, tak?
Wszystko.
Pierogi. Dobrze, prezentów jeszcze nie ma. Pozdrawiamy Nowy Tomyśl. Co to jest?
Nie dziękuj, Dominika.
Dominik.
Mikołaj nie dojechał, bo sanie
A tam się coś się zacięło, słuchajcie, bo
Tak.
Bo Team X.
Tak.
Team X.
Team X dwanaście.
Słuchajcie, jakiś pech, no nie wiem, się rozłączyło tutaj.
No.
Bo Mati nagrał Oliwiera, ja tak.
No, chyba wtedy właśnie pojechałeś.
A to jestem ja, tak, proszę Państwa.
Daj mi to, daj to do kosza, no daj mi to. No bo podaj mi to, a nie nagrywasz. Fajnie.
Koniec?
Jalapeno.
Jalapeno, a jakie jeszcze, jaką znasz jeszcze ostrą paprykę?
Jalapeno.
O kurde. Widziałeś to?
O, Karolina Lipka.
Słuchajcie, ale co się dzieje z Nikodemem? No nie zobaczcie, pusty talerz. Odchudza się dla dziewczyny, dla kogo?
A nie wiem, skąd mam wiedzieć?
Z Nowego Tomyśla.
Co znowu? Co ty próbujesz, Oliwier?
Nie wiem.
Jak to puścił te religijne kolendy?
Kurczaczki. Ktoś tam śpiewa, jakby chciała, nie mógł.
To pana lepsze było.
Nie, to lepsze.
Ja bym tu puścił yy, kolendy z, z Normalną.
Dobrze, że za rok będziemy już z innymi klasami.
No.
No, zależy jak się trafi.
Oj, bełki.
To nie, mój telefon
Niektórzy robią tradycyjnie, a niektórzy, a niektórzy tam chipsy, pizzę.
Nie wiem, mi
Tak czekasz, kiedy spadnie biały śnieg. Radosnych kolęd wokół zabrzmi moc. Krainy łagodności znajdziesz brzeg. Zaczarowana w niebie zalśni noc. Zwierzęta zadziwione znajdą głos. Renifer będzie miał czerwony nos. A kiedy Wigilii przyjdzie czas, zaśpiewa najpiękniej każdy z nas. Dla wszystkich tych, co w pojednania dzień smucą się. A kiedy miłości przyjdzie czas, zaśpiewa od serca każdy z nas. Dla wszystkich tych, co w pojednania dzień smucą się.
Proszę elfa, żeby mi podał.
Dla kogo?
No pierwszy z brzegu, ja będę kolejno podawał.
O. Kurwa.
A to jest prezent dla niepodpisany.
Dla Agaty.
Dla Agaty. Proszę.
Agata.
Dobrze.
Telefon odłóż.
A to jest prezent dla Oliwiera.
On wiedział, co bierze od razu. Tego na koniec zostawmy.
Nie? Jakieś, dobra, zobaczę. Jakieś, jakieś...
Dobrze, widzowie.
A to jest prezent dla... Niepodpisane, Marcela?
Marcel.
Dobrze, proszę.
Marcela.
Marcelo. Podawaj. Zaraz będziecie pokazywać. Poczekajmy, aż wszyscy dostaną, tak? A to jest prezent dla... Nie, jest, przepraszam, dla Zosi. Jaki ciężki. Proszę. A to jest...
To jest dla
To jest prezent dla Zuzi.
Nie, nie otwieramy tego.
Nie otwieramy.
Zostawmy. A to jest, słuchajcie, prezent dla pana Tomka, to dla mnie, o Boże.
O Boże! Dobrze.
A to jest prezent, jej, jakie tu brokaty, co to było, dla kogo to jest? Pauliny.
O.
Proszę. A to jest prezent dla Zosi, nie, Oskar, o ja Zosia.
Oskar!
Kto przekaże?
To jest...
Ołów.
Nie ma nikogo.
Poczekaj. A to dla kogo? Kasia, podacie jej później, trzymaj. Kasia filmuje. Ten wręczę na końcu, podawaj resztę. To jest prezent dla Agnieszki, proszę.
Hubert.
To jest dla, dla Huberta.
Dla Huberta dla wszystkiego.
Jeszcze tam coś jest?
On tu ma skoro gwiazdę, to skoro.
I to jest prezent dla... Jest.
A to jest chyba od Mamy to samo.
Dla Nikodema. Ojej, myślałem, że to... A Dominik, aha, później dostanie.
Ma, mamy to samo.
A to jest prezent dla Anastazji. Proszę, otwieramy prezenty. Kasia, pokażesz tu, jak wszyscy się cieszą.
Dobra.
Proszę Państwa, live, rozdajemy prezenty z zaskoczenia.
Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod swój dom. Dziś nikt się już nie śpieszy, śnieg nam zamalował drogi. Do późnych godzin jeszcze gwar w kuchni będzie trwał. A salon pachnie świerkiem, słowa zbędne są. Tak dobrze nam razem i wesołych świąt. Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod swój dom.
Mróz pisze coś na oknach, gwiazdka wspina się na niebo. Jak dobrze znów się spotkać, jak dobrze, że was mam. I z każdą chwilą głośniej słychać dzwonki sań, i znowu na chwilę zatrzymał się świat. Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod twój dom. Twój dom. Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod twój dom.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas. Gdy wszystko będzie jasne i światła jakby więcej w nas. Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać. Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać.
Do mamy chcesz i taty, lecz dzisiaj
Zdrowych, wesołych świąt życzy klasa ósma.